Witam wszystkich. No, chciałbym Wam tutaj nagrać kolejny ciekawy filmik, ale najpierw proszę Was o subskrypcję, łapki w górę, dawajcie. Mamy, rozwijam taki kanał dosyć o ciekawych sprawach mechanicznych, no różnego typu będą tutaj na moim kanale się pojawiać, nawet sprawy zdrowotne, sprawy mechaniczne, e, jakieś tam rzeczy, które się przytrafiły, na przykład, na przykładzie chciałem Wam zaprezentować. To jest quad z dwa tysiące dziewiętnastego roku mm, mojego ośmioletniego syna. To jest świeży zakup, w zasadzie wczorajszy, quad pięćdziesiąt. Słuchajcie, masakra. Po prostu masakra. Kupiłem go, słuchajcie, yy, kupiłem go od faceta, który to jest, to jest dwudziesty drugi rok. To mówi, no pod Warszawą zdawało się, że to będzie może nie zjeżdżone, może nie, bo że będzie to chodzić, to jest na szarpak, słuchajcie. Eee, od wczoraj go kupiłem, widzicie, już grzebie. Pierwsza rzecz, która mnie uderzyła, to to, że miał wycieki tutaj pod spodem, ale yy, słuchajcie, no to już mniejsza z tym, przejdę wam do rzeczy. Zapalił na początku i za drugim razem już nie chciał, przejechał syn kawałek, zgasł. Co było przyczyną? Słuchajcie, te śruby, ten gaźnik, no teraz zrobiłem już po swojemu, zobaczcie, na czerwony silikon, te śruby od gaźnika się non-stop odkręcały same, więc słuchajcie, dokręciłem ich solidnie, potem znowu się odkręciły. Więc yy, spróbowałem załatwić, bo fabrycznie nie było, słuchajcie, bo tu ktoś zrobił klej, klej na gwint, też próbował robić. Nic z tego, nie, nie wyjdzie to, bo to jest gorące i to wszystko się roz, rozpuszcza. Zastosowałem, yy, słuchajcie, podkładki, zaraz wam pokażę. Podkładki sprężynujące. Tu jest już założona, zaraz wam pokażę pod drugą. Obie założyłem? Tak, jest, patrzcie. Taką sprężynującą ona tu pasuje. Założymy, dokręcimy, silikon czerwony mam, nie mam tej uszczelki oryginalnej, bo nie, zanim zamówię, a syn chce jeździć. No to więc mu to zrobię, zobaczymy, czy będzie działać. W następnym odcinku zobaczymy, jak to długo spisuje się, czy ta podkładki sprężynujące powoduje. Bo żebyście wiedzieli, na początku był delikatny luz tego gaźnika. Delikatny, on się delikatnie tak ruszał i już nie było kompresji. To już, słuchajcie, powoduje to, że nie będzie chciał palić, będzie gasnął. Druga rzecz, było koło, posłuchajcie, ja mam e, maszyny, traktory, koparki i powiem wam tyle. I po prostu ciort z tym kołem. Wiecie o tym, że żeby ledwo co ja ściągam koła od traktora, od samochodu da się z felgi nawet zdjąć łapką zwykłą. Tego za cholerę, zobaczcie, to było, no już było pogięte, bo ktoś tego nie mógł zdjąć. Próbowałem to dzisiaj zdjąć, udało mi się to zdjąć. Ale uwierzcie mi, że ja co ściągam opony przy dużych maszynach, przy tym cholerstwie, to znaczy, że było to maszyną wciskane, ale nikt nie przewidywał wymiany samej tej opony, tylko raczej, że to pojedzie z kołem, będzie wymieniane, bo nie, nie ktoś nawet, jeżeli ktoś jest w mieście i szykuje taki zakup, to uwierzcie mi, jeżeli ktoś nie ma do czynienia z mechaniką, nie ściągnie tego koła. Jakiś tam fan miastowy z panią sobie kupił quada, żeby dziecko po chodniku jeździło, nie ściągnie tej opony. Nie ma mowy. Będzie musiał odkręcić, zawieźć na wulkanizację, to mu zdejmą. Tak ciężko to schodzi. To od razu przed tym przestrzegam. Eee, słuchajcie, no i teraz tak moje takie e, spostrzeżenia przy tym quadzie, czy warto go kupić.
<sighs> Średnio. Średnio to uważam, trochę żałuję, żałuję, bo trzeba było poczekać. Tu ma, chłopak ma cztery i pół roku, trzeba było poczekać ten, ten rok czy dwa i kupić mu. To jest sto dwadzieścia, słuchajcie, no sto dwadzieścia, no nie ma porównania. Ktoś ma poru-, chciałby zobaczyć, jak wygląda i słuchajcie, to jest sto dwadzieścia z Bartona i to to. No to, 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 to nie wiem, co to jest tak naprawdę, no ale, no ale słuchajcie, pali. No problem polega na tym, że on, boję się go puszczać, bo słuchajcie, on jest wolny dosyć. Tylko tak, pod górę, tutaj jest kawałeczek góreczki, zobaczcie, nie ma siły jechać z tym, z tym moim synem. Ale z górki już się zaczyna rozpędzać, jest mało stabilny, czyli z górki po prostu jedzie, no wiecie, no ma lżej, więc się bardzo szybko rozpędza i boję się, że no, grozi to jakimś tam wywrotem, bo już tym bardziej, że to zawieszenie takie jest tak skonstruowane, no, no wiecie, no to też nie pieniądze, nie? Ale, ale uważam, że jak ten kosztuje dwójka, ten kosztuje czwórkę nowy, dajcie spokój, kupić quada, ten jest o wiele, o wiele, o wiele lepszy i ten jest dwa tysiące dziewiętnasty rok, zobaczcie jak wygląda, a jak ktoś załatwił tego z półtora roku, no to kupione, <laughs> przecież to jest dwa tysiące dwudziesty drugi rok, a tu zobaczcie, to jest konkret według mnie, nie, nie, nie tu, żebym robił reklamę, no tu jest dziewiętnastka. E, I słuchajcie, mm, nie, co ja mówię, kurczę, pomyliło mi się, dwudziesty, dwudziesty pierwszy, o, bo w ogóle już nawet zapomniałem, ale e, co mnie tutaj jeszcze przy tym kładzie, słuchajcie, żebyście mieli, wiedzieli, jak tutaj coś zrobić. Kupiłem go, tego quada i po jakimś czasie zaczął mi cholernie tutaj łańcuch spadać, wiecie? Patrzcie, tak musi być naprężony ten łańcuch, ledwo co się ugina. Problemem i luzowały się te śruby. Cały czas się luzowały. Co przejechał kawałek, to się luzowały od zębatki śruby. Przyczyną było, wiecie co? Luzowanie się tych śrub. Po pierwsze, łańcuch był za słabo naciągnięty i szarpał bardzo tym kołem, ono się zaczynało odkręcać. A żeby łańcuch naciągnąć, ten napinacz nie wystarczy. Tu się napina. O, i słuchaj, tu w tym miejscu się napina. I teraz tak, ten napinacze tutaj gwint mi się zerwał. Przerąbana robota, żeby to założyć. Na razie to jakoś chodzi, na razie jeździ, ale, ale no te napinacze będą do wymiany te dwa. Trochę roboty jest, ale, ale to się, to się ogarnie, nie? Ale już przestały się odkręcać te śruby, czyli po prostu najpierw napinamy dobrze łańcuch, ale żeby łańcuch dobrze napięty, napinaczami tutaj pociągamy równomiernie, bo na początku jak źle napniecie, zacznie go zrzucać. Musi być idealnie równo ustawione do ośki tamtej. Druga rzecz, co Wam mogę jeszcze ciekawego powiedzieć. Nie miałem z nim problemów. Jedynym problemem, który mi się pojawił, to gdzieś tam chłopak jeździł. Słuchajcie, zgasł nagle. Kurczę. Co tu zrobić? Powiem Wam, że miałem już obawy, że, że będzie, będzie trzeba prowadzić go na naprawę, że coś się stało, bo tu niby elektryki dużo nie ma, słuchajcie, a to magneto, no to co, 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 co tu może być? Nie uwierzylibyście. Bym pojechał do mechanika, na pewno by tutaj nam zdarły bez nas, a same by też nie mogły dojść.
Myśl, odkręciłem tą kopułkę, bo nie było iskry, nie było iskry. No tutaj patrzyłem, ale zawsze tutaj się mówi, że to, to raczej tam, tam się nic nie dzieje w tych rzeczach takich jak fajka i tak dalej, tylko tutaj magneton. Zdjąłem magneton, patrzę, no to wszystko niby dobre, te cewki, wszystko ładnie wygląda, nigdzie nie przypalone, nigdzie nie odlutowane. Założyłem to ponownie, chodzi, złapał. Ale poruszyłem tutaj, zgasł. Słuchajcie, idę po tych kablach, szukam, szukam, kurczę, no nic, no, no słuchajcie, nie będę tutaj opowiadał długo. Ta kostka. W tej kostce, słuchajcie, ja ją złączyłem, patrzyłem, wszystko spina się. Są cztery piny i słuchajcie, trzeba było popodginać blaszki, bo tu nie łączyło, iskra nie przechodziła, nie było przewodzenia. Cholera jasna, w tej kostce, rozumiecie, nie była złączona, była sztywna. Przecież to wygląda jak nowe. I w tej kostce tutaj był, po, podginałem śrubokrętem, złożyłem. Na trytytki teraz przymocowałem, żeby to było sztywne, słuchajcie, działa. Także uważam, że trzeba poczekać i kupić lepiej takiego na rozrusznik, jak ktoś ma takie niż... E, chyba że ktoś po prostu ma siły dużo, męczyć się, bo dzieciak go nie odpali, trzeba za nim chodzić, nie? To jest wkurzające, że trzeba za nim chodzić i odpalać. Chociaż powiem wam, że ten czterolatek, jak go teraz naprawię, to jestem, e, znaczy raz go odpalił, po, po, jak go skręciłem, te śruby tam, no tylko, że raz odpalił i stracił kompresję, już potem znowu nie mógł szarpnąć. Czyli chłopak jak dobrze jest rozwinięty, no to to pięciolatek teoretycznie go odpali, go, ciepłego, odpali go. Ale wiecie, no jak będzie tam cały czas gasił, to go ręka zacznie boleć, już przestanie mu odpalać, nie? Także jak ktoś nie chce latać, no to tak, no, ogólnie nie, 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 nie polecam, tak, żeby, no lepszy jest rozrusznik, chociaż, chociaż jak, słuchajcie, no za te pieniądze, no to każdy musi zwrócić do siebie, tylko mówię, że jakieś naprawy to będziecie mieć kłopot. Często jak nie będzie wam, mówię, zapalał czy coś, szukajcie winy tu przy gaźniku. Ja myślałem, że to jest bardziej skomplikowane, ale tu się bez problemu wymieni. I głos. Facet tutaj mówi, że on tutaj nic nie robi. Tu widzę, że pospawany, bo to był, jak go kupiłem wczoraj rocznego, jak mówiłem, tu jest pospawane trochę od spodu, tu nie widać te tłumniki. Tak jest cholernie głośnie, że muszę mu je zamówić, bo jeszcze, no wiecie, no decybeli jest tyle, że głośniejszy jest od pilarki spalinowej, to dużo. To żeby tutaj nie, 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 słuchu nie uszkodzić. Ale no, mm, mam nadzieję, że, że to będzie, że to będzie grało. A, i co wam mogę powiedzieć? I ten, ten, ten kład również, słuchajcie. Byłem na wystawie takich kładów, tych bardziej większych i pytałem się gościa, bo słuchajcie, pod górę, pod górę po prostu on rozpędza się na asfalcie moment, nawet ze mną, waży osiemdziesiąt dziewięćdziesiąt kilogramów, ale cholera jasna, jak przyjdzie pod górę ruszyć, nie ruszy. Wygląda na ślizgające się sprzęgło przy tym tutaj, przy tym, tym, ale czy, czy się ślizga sprzęgło, czy coś, no na razie nie chcę grzebać, no bo ten ośmiolatek jeździ na tym, on sobie daje radę, ale jak już ja chcę wsiąść, no to ze mną nie za bardzo ruszy. Dobrze zawsze przed zakupem zrobić jakąś jazdę testową, przejechać się pod górkę, stanąć, ruszyć, zobaczyć, czy zamieli. Na wstecznym działa super, do przodu tak mniej więcej, ale ogólnie no, tego na szarpak próbuję mu zrobić. Słuchajcie, w następnym odcinku Nakręcę Wam i zobaczę, czy te podkładki, słuchajcie, sprężynujące, bo fabrycznie nie występują, to jest bardzo ważne, nie występują, kurczę, przykręciły to, a tu takie drgania, bo słuchajcie, występują, że to tak, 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 tak chodzi, no. No i no to musi się odkręcać, nie? No ale słuchajcie, to tak dla laików mówię jeszcze, jeszcze, jeszcze raz, żeby ktoś do końca wysłuchał, a nie tam zaraz wyłącza filmik. Te śruby się luzują. Jak jest poluzowana gaźnik między karterem, będzie uciekała kompresja, nie będzie, nie będzie palił, nie będzie chciał zapalać, będzie kłopot z uruchomieniem. Ja to zrobiłem na silikon bez uszczelki, podkładki sprężynujące zakładam, zakładam ten stożek, filtr stożkowy i w następnym odcinku zobaczymy, co tutaj w trawie piszczy, czy to się opłaca, czy to będzie jeździć, czy to nie będzie jeździć. A tymczasem pozdrawiam, nara, do zobaczenia, dawajcie łapki w, w górę, suby, cześć.